Uff. Dzięki Adam Polkowski za nominację. W życiu nie sądziłam, że kiedyś będę rapować. Najwidoczniej dzisiaj przyszedł ten dzień. Oksy są, bluza jest. Próbujemy. Rapsy to nie moja bajka, prędzej jakaś bałałajka. Ja tu tylko śpiewam i czasem milczę, ale w życiu przecież chodzi nie tylko o dobry popyt, w życiu chodzi o coś więcej, więcej. Więcej miłości we mnie i w tobie, więcej nadziei w kolejnej dobie, więcej wiary, ufności, pogody i trochę mądrości może, a potem to może już być tylko lepiej. Czaisz, bracie? Czaisz? Jeżeli mogę, to pomagam. Yo, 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 yo. Jeżeli mogę, to pomagam. Yo, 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 yo. Każda chwila jest warta wolności, każda chwila jest warta wieczności, bo gdyby nie niebo, to byłoby po nas, a potem to tylko jest płacz. Więc nie marnuj swojej chwili. Obudź się i przestań kwilić. Nominuję Przemek Maruchacz, Basia Luma, Zuzia Nowotnik, Marek Koziełło, Szczepan Kowalik i Kuba Onisiewicz. That's it.